Witajcie w powtórce na V Z C pięćdziesiąt pięć w losowaniu na ósme tiery. Będzie ciekawie, będzie pogrom i powiem wam tyle, że tylu tak cennych medali w jednej bitwie, znaczy cennych, no tylu medali po prostu w jednej bitwie od dawna nie widziałem, a uwierzcie mi, codziennie przeglądam po kilka, kilkanaście najciekawszych powtórek, żeby wybrać dla was tą najlepszą i dzisiaj padło na tą i tym razem jestem praktycznie przekonany, że to będzie dobry wybór, bo nigdy nie oglądam żadnej bitwy dwa razy. Zawsze macie moją reakcję na daną sytuację w danym momencie i możecie być niemalże absolutnie pewni, że ona jest naturalna i niewymuszona, bo widzę to po prostu pierwszy raz i to, co się dzieje, też nie zaskakuje tak samo jak was. Ale wracając, plutonowy W dwa siedem siedem trochę odjechał od nas. Ciekawe, czy on wie, coś, co go tam czeka, co go może tam spotkać. Ciężko powiedzieć, ale przynajmniej najgroźniejsze pojazdy są już wykryte, tak jak jak Panzer, T trzydzieści, Lewandowski. One potrafią walnąć za naprawdę dużo i lepiej nie pchać się w ciemno, jeśli te pojazdy gdzieś mogą kampić. A tutaj T N H może wychylić tak, że zbierze. Niestety to nie on, padło na Super Conquerora, który po raz kolejny się od nas odbija z Golda. To zasługa bardziej naszego szczęścia niż niedoświadczenia tamtego gracza, chociaż może tutaj mieć dużo do powiedzenia i jedno, i drugie, bo wieża V Z-ki nie jest jakaś tam wyjątkowo trudna do przebicia i można się spodziewać, że nawet taki jak Pancer zaraz nas sieknie za tysiąc, ale mieliśmy troszeczkę farta i na szczęście nie zmieścił tej pesteczki w nas, chyba nawet nie strzelał, więc to jest dla nas jak najbardziej na plus. Niestety nasza drużyna ponosi już pierwsze straty. No i na szczęście na razie nie są to jakieś bardzo druzgocące dla nas, ale i tak każdy czołg w plecy jest dla nas złą wiadomością. O, tutaj T N H może by weszło lepiej, ale woleliśmy oddać dwa strzały w jak Pancera i to nam się nie do końca opłaciło, tak jak mówiłem, pomimo że gramy na goldzie, to tej penetracji jest troszeczkę mało i V Z-ka powinna mieć chociaż te trzysta dziesięć milimetrów, żeby, wiecie, no, ludzi nie wkurzać. Obróciliśmy wieżę w nieodpowiednim momencie, zginął dowódca. Nie będziemy go leczyć, bo nie ma to za bardzo sensu na małej mapie miejskiej. Tym bardziej, że tutaj jeśli dowódca pełni rolę tylko i wyłącznie gościa, który wykrywa przeciwników, to tym bardziej nie ma co go leczyć. I zachowajmy tą apteczkę na jakieś gorsze czasy, tym bardziej, że jej w zasadzie już nie mamy, bo leczyliśmy tego dowódcę, a ja niepotrzebnie gadam. Ale wracając do bitewki, ten Conqueror będzie nas tutaj trochę drażnił, tak samo jak Panzer. Trzeba uważać, nasza drużyna na razie odrabia straty, jeśli chodzi o H P, a Arta tłucze w nas bezlitośnie, ona się na nas uwzięła. Trzeba by pomyśleć, czy nie zmienić pozycji, bo tutaj ten babok nas niesamowicie wkurza i niestety w jak pancera tym razem nie weszło. Na cztery strzały przed jeden, ale to i tak dobrze. Przynajmniej ten Tedek na nas się nie rzuca i do nas nie strzela, więc to jest jeden taki zasadniczy plusik. Pytanie, jak długo to będzie miało miejsce, bo on może nas tutaj nieźle pokarać i zastanawiam się, dlaczego na przykład nasz plutonowy nie skupia się na tym jak pancerze w pierwszej kolejności. On ma tutaj troszkę więcej penetracji na złocie od nas, może gra oszczędnie, ciężko powiedzieć, ale już ponosimy kolejne straty. I w H P, i w czołgach straciliśmy przewagę, więc trzeba będzie tutaj naprawdę uważać. Ten H może zebrać od nas, tak samo jak Super Conqueror. Niestety jeden z plutonowych trafił już do garażu i miejmy nadzieję, że na tym się skończy, ale ta bitwa wygląda tak, jakbyśmy mieli ponieść naprawdę poważne straty, chociaż w H P nie jest tak źle, o tyle straciliśmy bardzo ważny dla nas czołg ciężki i teraz jeszcze za chwilę może się tak wydarzyć, że Tiger trafi do garażu, a właśnie trafił ten, y, A E Phase jeden i to wygląda naprawdę kiepsko. Dobrze, że Somua dostała tą jedną pestkę, ale teraz będziemy mieli naprawdę duże problemy i rozmyślałbym, czy nie trzeba się już wycofywać stąd, bo zaczyna się robić groźnie. I z trzech, z tylu pojazdów, jakie tutaj mieliśmy, zostało nas się trzech do obrony, a przeciwników jest tylu, że nawet nie chce mi się liczyć. Fakt, że niektórzy są na dobicie, jak Super Conqueror, jak ta Somua i Super Koń chyba trafi do garażu. Tak jest, zlikwidowaliśmy naprawdę groźny cel, ale możemy za to zapłacić. Jadą na nas dwa magazynki i raczej doświadczony i siódmy. Tutaj kombinujmy, żeby nie zebrać.
I nasz plutonowy trafia do garażu. Przynajmniej uszczelił jednego fraga, ale teraz będziemy mieli naprawdę potężny problem. Grunt, że jak pancer nie jedzie wprost na nas. I teraz mogliśmy skończyć Isa, ale nam chyba podbiło nieco wieżę, nieco nasz pojazd i nie weszło, a T N H zajeżdża nas być może od tyłu. Musimy naprawdę tutaj uważać. Dobrze by było, <laughs> żeby on teraz na naszym przeładowaniu nie wyjechał na nas, bo zapłacimy naprawdę sporo, jeśli on tam dojedzie. A T N H jest już na naszych plecach, ale obiekt nas ratuje, wyciągnął nas naprawdę z ciężkiej sytuacji, ale to nie zmienia faktu, że rywali tutaj troszkę zostało. Dobrą robotę odwaliła tam E cztery, odpychając rywali, blokując ich. My kończymy Isa. T trzydzieści jest jeszcze na dobicie, a jak pancer podjeżdża tutaj i czuje się coraz pewniej. Niestety robi fatalny błąd i wyjeżdża na nas centralnie, odsłaniając swoje najczulsze punkty, odsłaniając gąsienicę i obiekt po raz kolejny nas w miarę dobrze ratuje. Arta, no niestety oddaje w nas strzał, ale nasza już długo nie będzie mogła nas wspierać. Zobaczcie, T dziewięćdziesiąt dwa pojechało po naszego baboka i chyba wiemy, jak to się skończy. Kończymy T trzydzieści, mam już cztery fragi, tutaj fragowanie naszego bohatera całkiem dobrze mu wychodzi i jeszcze jedna pestka będzie przez nas zebrana. Gdybyśmy przycelowali wcześniej, mielibyśmy zapewne czterysta czterdzieści H P więcej. Zniknijmy ze spota, nie wyjeżdżajmy pod przeładowaną somłę, bo to też może być dla nas wyrok i będziemy zwiedzać garaż razem z naszym plutonem. No przynajmniej nie będą się nudzić chłopaki, ale ta somła może być na pewno problematyczna. Trzech na siedmiu. Na razie sytuacja wygląda dosyć źle, nieciekawie i nieinteresująco. Przynajmniej skończymy tą somłę. To jest jedyna dobra wiadomość. T dziewięćdziesiąt dwa w nas strzela. I w kogo siekniemy? No chyba w niego, tylko żebyśmy od te to trójki nie zebrali. Udało się zablokować ten strzał, poszło w gąsienicę, ale to nie zmienia faktu, że właśnie dla niej, dla Lewandowskiego, dla Progetto jesteśmy na strzał. Tutaj musimy bardzo uważać. Musimy być rozsądni i podejmować odpowiednie decyzje. Mamy specjalistę, leci pocisk od arty. Uff.
Na pewno bohater jak dorwie tego Boboka w swoje ręce, co, co niestety wątpię, się na niej odegra i to na pewno z uśmieszkiem na twarzy, ale musimy być bardzo ostrożni. Grunt, że Skorpion ma dość sporo H P i coś tam na pewno wygra, coś tam na pewno ugra też dla nas. Miejmy przynajmniej taką nadzieję, że nie zginie za zero, bo to byłoby fatalne dla nas i naszego bohatera. Bo nie oszukujmy się, chcemy tutaj zobaczyć coś ciekawego i jak na razie nie ma tutaj tragedii, a może być jeszcze lepiej. Zostajemy we dwóch na no, sześciu rywali. To wygląda dosyć źle i być może skończy się na tym, że za chwilę Skorpion polegnie. My będziemy mieli wtedy dość spory problem. Pytanie, gdzie jest Progetto? Pytanie, jest Progetto? Kogo skończymy najpierw? Lighta wkurzającego? Ale tego proga jednak ja bym wybrał w pierwszej kolejności. To magazynek, tak samo jak T sześćdziesiąt dziewięć. Zostajemy prawdopodobnie sami na pięciu i stoimy przed szansą na medal Kołobanowa i dwanaście fragów, ale nie oszukujmy się, to będzie mało prawdopodobne, chociaż tutaj te dwa pojazdy no stoją w takiej, w takich pozycjach, takie miejsca zajęły, że no po prostu proszą się, żeby trafić do garażu. Arta strzela z odłamkami, z ogłuszeniem, ale na szczęście nie trafia nas za zbyt wiele uszkodzeń. Co nie zmienia faktu, że dla takiego T sześćdziesiąt dziewięć jesteśmy na hita, on podjeżdża, on może zaraz oddać strzał. Byliśmy pierwsi, a za nami T sto trójka, za nami Lewandowski. Uciekajmy, ale tutaj dużo szczęścia. Obaj nasi rywale spudłowali, inaczej trafili, ale nas nie przebili. Szczęścia naprawdę wiele. Lewandowski przeładuje przed nami, a Arta, zobaczcie, jaki skurkowany Arciarz przestawił się tak, żeby mieć dla nas bicie i to znaczy, że on rozumie, wie co się dzieje, że jest jeden zasadniczy problem. Ta Arta może zaraz przeładować i może zaraz być po nas. Uważajmy, lewy przeładowuje. Kończymy go i uwaga teraz na Boboka, szybkie uniki, zaraz poleci pocisk. Uważajmy, naprawdę uważajmy, bo ta Arta może nas wykończyć. Oddaje strzał, na szczęście spudłowała i pytanie, co zrobi teraz. Ma wystarczająco dużo czasu, żeby przeładować, żeby zastawić na nas pułapkę.
I trzymajmy kciuki za bohatera, bo jeśli mu się uda, będzie miał dwanaście fragów i medal Kołobanowa. Arta wykryta, schowa się, na pewno zdąży się schować. Dostała żarówkę, wie, że my wiemy, gdzie ona jest. To teraz ma tą zagwozdkę, że nie wie, co ma robić, nie wie, jak się ustawić, a my nie wiemy, gdzie ona będzie celować i wyjechanie na artę jeszcze na mapie otwartej nie jest tak niebezpieczne jak wyjechanie na artę w mieście, gdzie ona może tutaj akurat celować, bo nie mamy, nie mamy zbyt wielu opcji, żeby na nią wyjechać. Możemy co najwyżej zwiększyć odległość. Udaje nam się ją zaskoczyć. Kończymy tego arciarza. dwanaście fragów, medal Kołobanowa. Naprawdę świetna bitwa w wyko- wykonaniu naszego bohatera i szczęście mu pomogło. Mam nadzieję, że się podobała. Ja wam dziękuję za oglądanie do końca. Pozdrawiam serdecznie. Widzimy się jutro o siedemnastej. Na razie. Cześć i czołem.